Cześć, to ja, Mamba. Dzisiaj zagramy z- na... Ej. <laughs> Z znaczy.
Spróbował.
Na mleczyku. Mamy fly i rangę. Patrzcie, YouTober. Jesteśmy tuberami. YouTober.
F B I YouTuber.
Zazdrościcie, co? I patrzcie, jaki mamy fly. Flya. Tylko Pumie się z...
Jaki pan, nie?
Tylko Pumie się zbugował i spadł i dedł.
No.
To idziemy na Minecraft Party.
Dobra.
Jak się zgubiłem nigdzie.
No. O, to idziemy jeden na jeden.
Nie, czemu?
No bo tak, no na co pójdziemy?
Na Minecraft Party.
Na co?
Na Minecraft Party. Ja, przecież są ludzie. To ja robię cięcie, okej?
Ciu.
No, ja też witam. Puma już się przywitał, ale ja się nie przywitałem. To było niegrzeczne. Nie nagrałem jego przywitania.
Oj tam, oj tam. Bye.
Ja tam do jakiejś lamki coś tam pisałem, po mnie wyżywa mamba łamba. Będę płakał. Puma, daj chusteczki.
No. A już ktoś to przeszedł?
What? Czekaj, cięcie, okej?
Tak.
Okay? Już witam na chicken tag. Kury nas jedzą.
Siemanko, już na cięciu. Ej, uważaj, mam głowę!
Kury nas...
Mam na głowie kurczaka. O Boże.
Współczuję.
Drugie miejsce, nie.
Pierwszy! <laughs>
A, co to? A, to to jest.
Ej, ale nie stajemy na te. <laughs> Co nie?
No.
O! Ktoś tu to... Ja widziałem, że ktoś tam niszczył. Ej, Puma, a jak ja nagrywałem, to wiesz co ja widziałem przez chwilę? O, spadłem. A wiesz co ja widziałem przez chwilę? Teraz chwilę mówię. Wiesz co?
Co?
I ktoś zrobił most z tego, z... Nie pamiętam ta, tej gry. Ktoś zrobił most z jednej planszy na drugą i ludzie sobie przechodzili z tego z łukiem, wiesz?
Ja też to miałem.
Ja, a no, my graliśmy razem na party. Ja też robię cięcia, ty graj. Puma wygrał! Jesteśmy znowu na kolor macie, jak zgaduję.
Jak zgaduję. Gdzie tu jest ten kolor? To jest to?
No to jest taki ciemny błękit. Niebieski. To jest fajne, co nie?
No.
Do block party podobne. Tylko wełna.
No.
Ale patrz, jak tu jest dużo czasu jest na znalezienie.
Czerwona wełna.
Ci się odnowiło? Ej, czas się kończy, a ja a zostały same niebieskie.
Aha.
O, ta, tak daleko miałem czerwone.
O, jest!
Ugh. Tak daleko miałem czerwone, a ty? Ktoś spadł!
Jest!
Widziałeś?
Widziałeś?
Co? No ktoś spadł.
No.
Gdzie ty jesteś?
Za, to, za tobą. Znaczy koło ciebie. Gdzie to jest? Co za tobą było?
Ale ja wolę do ciebie iść. Gdzie?
Ale ja za tobą.
Gdzie ty jesteś?
O, znowu. O nie.
O! O! Dziękujemy Luczkowi, że dał nam tą rangę i flya. Prosiłem go, żeby się przywitali. Żebyśmy mogli się przywitać. To w to się przyjemnie gra?
Dziękujemy Luczkowi za rangę YouTube.
W to się przyjemnie gra, ale jak się dednie, no to się wkurza, co nie?
Jest!
Slime tam wybucha chyba.
Serio?
No tam, tam chodził. Ej, zostaliśmy sami. Czekaj, nie bij chwilę, okej?
To szybko już?
Gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę.
Trudno się mówi, jest jeden
Podejdź do mnie, ale nie strzelaj.
Yeah.
A, lama. Ja na, nie, nie. O kurde, to jest to. A no to znika za mną.
O!
To jest jak T N T Run. Ej, chodź powoli, będziesz sobie mniej marnował. Ej, i tutaj jakby był fly, co nie?
No. Ło!
Jezu, jak ktoś biegał, widziałeś? Widziałeś?
No. Aj, drugie miejsce. Ło, ale mam laga.
No, ja też. Tutaj zawsze jest tak, jak się rozpoczyna splew, co nie?
No. O, już spadłem.
No, robimy cięcie, co nie? Albo nie, bo inna osoba została.
Wiem, a ty zostałeś.
U mnie pisze, że jakiś G G X D P L.
O, jump, o nie. Zamieniamy się w Brema.
A oglądaj stare filmy Brema?
No.
Jaki on spokojny był, jak farmy ściny był, robił, co nie?
No.
<laughs> Cześć, witajcie tutaj. Ja, Bremo, dzisiaj zagramy. On tak spokojnie mówił, co nie?
No.
Jesteś drugi, congratulations.
Pierwszy.
No.
I strzały tam górę.
I, czekaj, walczę o pierwsze miejsce. Cicho, walczę o pierwsze miejsce od końca. Ej, zawsze jak ja tu gram, to mam trzydzieści min-, minus trzydzieści coś punktów.
O, ale lagi.
No nie mogę doskoczyć tam dalej.
Szkoda, że z tego z końmi nie ma to, co nie?
O no!
To jest super.
Jest, jestem! To jest cud.
Ktoś cię wyprzedził.
A.
O, to jest to, smoke.
Ej, spadłem przez dziurę! Spadłem przez dziurę!
Halama. No, to Smoke Monster jest jakiś głupi, bo od razu się deda, co nie?
No. O, nie lubię.
O kurde, no F pięć się nie chce mi wyłączyć, o.
Nie lubię tego.
Ej, wiem, jakiś gość myśli, że ma podkopywać pod nami, a nie owce?
Ej! Nie ten przycisk. Ej, ciebie tak przerywa, ciebie prawie nie słychać.
Ej. Ej, a wiesz co, ja owce y, ubiję czasami i zapominam, wiesz?
Tam, slajmy. Moja owieczka. Tam!
O, ale rypło. A... Zginąłeś?
Ej, zostaw moje owieczki, zostaw.
Gdzie ty? Ej, ja ciebie nie widzę. Znowu.
Serio?
No, widzę coś niewidzialnego, że, że... No, moja owca, ej. I co za gówno. Ja myślę, o, moja owca będzie moja. I tam nagle coś niewidzialnego ją zabiera. No. O, mm, czekaj.
O!
Tu by się antyknok przydał, co?
No!
O, spadłem.
Piąte miejsce. A ty?
Czwarte! <laughs>
Oje.
To będzie chyba ostatnia minigierka, ale nagramy kolejny odcinek, co?
No.
No czekaj, cięcie robię. Dobra, jesteśmy, sobie parkura przejdziemy.
No właśnie.
Ale laguje mi, na, jak nagrywam. Ja tu na jednym skoku w dwie sekundy, a teraz nie mogę tak zrobić, a ty?
Nie, ja, ja mam trochę mniejsze. To chodź.
Ja teraz, ja teraz nie mogę przeskoczyć klocka, a robiłem to na jednym tym, wiesz, na jednym skoku.
Dobra, chodź tutaj do mnie.
Poczuj się swobodnie.
A teraz chodź tu do mnie. Dobra. Myślimy, że to na tyle, bo to na tyle, że odcinek wam się spodobał. Oceniajcie Petober. Oceniajcie to.
No ej, ja mam szturmowca.
I, da, i dawajcie łapkę w górę, bo biedny Petober, bo jest bied, biedny Petober szturmowiec.
Tak jak ja, czekajcie, trafię.
Do zobaczenia, cześć!
Cześć!